I spacerek po łące przy sobocie, sobotni wieczorek. Pszczółeczki małe, kochaniutkie dostały syropek. Takie papu. Idziemy stąd, bo w nocy ma być zimno, minusik. No, coś tam biorą. Dostały podwiesie, na górę nie daję, bo jeszcze zimno. Dzisiaj ma być minus w nocy znowu koło nad ranem. W ogóle za ciepło nie jest, 10 stopni. No, z tego względu, że minusik jakiś ma być nad ranem, przymrozek. Trzeba znowu wszystko przykrywać. Bo to dziś możliwe i jutro jeszcze. Czyli z niedzieli na poniedziałek. A coś tak czuję, że jak nie przykryję, to będzie na pewno. A szkoda mi. Na ten lazy dzień dzisiaj dopiero około trzeciej przestało padać. Także fajnie mokro. Młotko. Znaczy te... No mi się tak wydaje, bo tak by wyskoczyły kalafiorki, takie duże były. Znaczy i to nie kalafiorki mówię. No, brokuły. No, patrzcie, woda stoi. Człapie pod nogami. No i sobie rosną. Elegancko. Ta kapustka już bardzo duża. No, tu muszę jeszcze patyka przynieść. Tu już taki gigant, że i tak wystaje. Coś tam się zaczyna wiązać. Mało zielona. Azotu pewnie jeszcze za mało. Ale już nie będziemy nic dawać. Niech sobie rośnie. Będzie bardziej ekologiczna. Chwaścików może jeszcze później jakieś dowalimy, jakby za duże rosły. Pomidorki biedne umierają i czekają na zmiłowanie pogody. No dobrze, popadało. Będą lepiej rosły, będzie dłużej wilgoć w ziemi trzymać. Tu dalej nic nie wyłazi.
Tu jeszcze woda stoi, no chwasty wychodzą. Cebulki tylko idą ładnie. Pewnie wszystkie jakieś, czerwona, coś słabo. Tu co był taki kubka usypana, to jakoś tak gorzej. No ale coś pewnie coś z niej będzie. Są i buraczki pierwsze. Gdzie takie malutkie. Ale coś po tych deszczach mimo zimna w końcu wyskoczyły. I tu nie widać nic. Jest coś się takiego malutkiego zieleni. Może akurat. Te się odbiły. Rzepki. Tu jak zwykle chwaściki. A nie, czekajcie, bo tu to się ten, kurde, właśnie, ten wielki por. Teraz nawet nie widać go od góry. Rowek na buraka czeka. No, kolejne znalezisko. Żelazisko. A reszta czeka na pogodę. Bo też tu źle robić. Próbowałem wczoraj. <coughs> Ale to nie idzie. Ale te się mimo, że chwaścik go przerasta, odbiły wszystkie. Rzodkwie i rzepy, ale jakie tu miękuśko się zrobiło. Dobra, to nie ma nic dalej ciekawego. Tu tylko te buraczki, no gdzie bądź wychodzą. Ciekawe jak to będzie. Ciekawe jak to będzie z tymi burokami. No, cebulki startują. Może to się uda. Wszystkie dynie i cukinki to nie wiadomo. A tu czosneczek. No, czosnek też już wyszedł w końcu. Ziemniaki to chyba jeszcze za wcześnie. No, tu piękny rząd chwastów. Przeżyła choć jedna. O, tu jedna żyje.
A tu wszystko ładnie przyrósł krwawniczek. No to małe to jednak nie jest krwawnik. O, tu jeszcze jedna próbuje sił. No nie. Tu może z jedna jeszcze rzepka. Czy rzodkiew? Nie, źle gadam. Rzodkiew. To było później dosiewane. Coś tu może wychodzi ten pasternaczek. Taki o tu. Pasternak powinien się udać, bo zawsze koło domu chwastami zarośnie i nieźle wygląda. Nie to co pietruszka. Pietruszka to by dobrej ziemi potrzebowała. A pasternaczek nie. No i dobra, to tu nie ma co więcej. Jutro będzie piękny dzień. Ma być słoneczko. Tam w oddali się ładnie wypogadza. Piękne niebo się robi. Do zachodu jeszcze daleko, ale tu przed chwilą sarenki łaziły. Na razie nie włażą do środka. Zasieki się sprawdzają. Tu wszystkie kapustki włoskie też bardzo ładnie. W deszcz sadzić dobrze robi, bo nie trzeba podlewać. Od razu się ładnie przyjmuje, mimo tego, że korzonki wyszarpane. O kurde, co ja pokazuję. Pety rzucam. To po własnym polu sobie pety rozrzucam. Co za chamstwo wieś. Nie? No i dobra, nie? To filozofować nie ma co. Pszczółki wczoraj przesiedziały. <coughs> Jutro przy pogodzie pozaglądamy, jak tam z przyjęciem matulek. Jedna wiem, że się nie przyjęła, bo to odkład poszedł z matką czerwiącą. Ja nakrywam dalej. Idę się lenić dalej. Zbierać siły na jutro. Trzeba z tym sadzeniem się pośpieszyć, chociaż może i nie śpieszyć. Dziwna ta pogoda w maju. No, tu coś. Kurde, jakby coś przydeptało. Może to ja byłem. Jelenie to było skubały. Zobaczymy, coś tam odbija. To coś jakoś tak się kładzie. Nie wiem, nie znam się, amator jestem.
Co ona tu rzodkieweczka robiła? Pięknie już tak kwitnie. Pszczółki to bardzo lubią też. Jest to babka lancetowata czy lancetowa. O, widzicie, ile to pyłku z tego? Bardzo chętnie to pszczółki oblatują. A cała ta łąka tego pełna. O, tak jak tam na końcu. Taka gęstwina tego rośnie. Nigdy nie wiem, która jest która, ta okrągła. A tak, tam to jajowata. A ta lancetowata. Podobno dobre to zielsko. W sumie dobre, jak pszczółki oblatują, to na pewno dobre. Mimo że to było koszone. Ile tydzień? Tydzień temu. Już wszystko ładnie odrosło. I to taki w sumie chwaścik. Bo rośnie i rośnie. To też ładne kwiatuszki. Pewnie ten bluszczyk. Czy co tam? Za dużo tych ziół, żeby wszystkie znać. No ale i grzyby rosną. Jakby kto pytał. Co to za grzybek? Tego pięka. Ciekawe, czy jadalny, czy tylko raz. Niech se rośnie. Może coś go zje. Tu bidne się coś takie nie chcą przyjmować. Te tamte takie śliwa, łycza to tak, to rośnie jak szalone zawsze się przyjęło. A to są te rokitniki. Ten jest chyba męski. Ale taki coś blady. Blady, tu krety przyszły. I tu była taka gruba warstwa tego nasypana. O, proszę, mrowisko wszędzie się robi. Mróweczki to zawsze chętnie wszędzie przyjdą. Już mi gila po nogach. To takie coś marne. No, zobaczymy, może się uda. Tu jest piękny chwaścik posadzony. Gdzie łopian, gigant taki urośnie. Forsycja coś nawet się przyjęła, bo odbiła. No to taki kikut już stary, trzeba mu pewnie uciąć go. Mam nadzieję, że to się ładnie rozkrzewi. Pszczółki sobie trochę fruwają. Nawet nie ubyło zbytnio pszczoły. <clears throat> Także lotny nie trzeba będzie dokładać. Tam jeden odkład na pasiece tylko taki, że będę musiał trochę dosypać pszczółek jutro, bo nie ma za gęsto. Tutaj daszek dokombinować. No, ocieplony jest, syropek tam dostały. Tam jest taka gruba warstwa. Poduszka jest tak potąd. Ale najważniejsze, nie leje im się na głowę, nie dmucha im wiatr. Dadzą rady. <clears throat> Pszczółki to naprawdę sobie radzą w różnych warunkach. Byle im się na głowę nie lało. No i wiadomo, czerw musi być okryty pszczołą. Muszę mieć papu. I dadzą rady, nie? Rójki potrafią na drzewie wisieć do jesieni, później. We wszystkich warunkach, bez dachu, gdzieś tam pod gałęzią. I dają rady. No i w paczuszkach te wytrzymają, tym bardziej, że to już w końcu to ciepło ma być. Jeszcze tylko ta dzisiejsza noc, taka zimna. I potem będzie gitara, nie? I czekać tylko na to słoneczko i ciepły dzień. I spać. Mam te wszystkie czarne takie jodły. Obsiądzie mszyca i będzie produkowała spadź. A pszczółki będą targać wiaderkami. No, na to czekamy. I dobra. Tyle gadania. To się brać to do roboty, przykryć. W końcu sobota. Może jakiś film obejrzę. Ciekawy. Lub mniej ciekawy. Jeszcze widoczek. Nie no, inżyniera. Słaba kamera. Ale jest pięknie. Pięknie jest. Nara.